Słonecznik uprawiam niedługo, bo dwa lata. W między, w międzyczasie był też rok przerwy, więc tak naprawdę teraz mam drugi sezon. Przyjechałem tutaj, aby zobaczyć, jak, jak wyglądają w ogóle wszystkie odmiany, bo jest tego bardzo dużo na rynku, żebyśmy mogli dokonać wyboru najbardziej odpowiedniego dla nas, na czym nam zależy. Na stabilnym plonie, wyrównanych roślinach oraz niezbyt wysokich, żeby nie było problemu z wyleganiem. Kolejna rzecz, jaka mnie interesuje, to ochrona herbicydowa, bo tutaj to akurat stanowi duże wyzwanie w uprawie słonecznika, żeby to pole fajnie sobie odchwaścić, żeby nie było później problemów. Jednym z problemów, z którym też się spotykamy, jest zachwaszczenie wtórne. No i niestety, niestety wyłomy w słoneczniku, tak? Mamy problemy, że, że się przewraca. No i odmiana. E, też tutaj fajnie możemy zobaczyć, która najszybciej dosycha. Można zobaczyć, która już jest e, praktycznie czarna, gotowa jak najbardziej do zbioru, wręcz nawet przestana, niedostana. E, żebyśmy mogli po prostu dobrać odmianę, która nam szybko zejdzie z pola i umożliwi kolejne, kolejne prace.
Uprawiamy słonecznik od czterech lat, w tym roku był areał dwudziestu pięciu hektarów, plony w granicach trzech ton.
Czego pan poszukuje, no tutaj będąc na przykład na dniach słonecznika, co pana interesuje?
Doboru odpowiedniej odmiany na nasze stanowiska, gdyż no my akurat nie siejemy słonecznik, taka piąta, szósta klasa, żeby nie był znowu za wysoki, żeby się nie wyłamał. Dzisiaj w tym roku mieliśmy taki przypadek, że dziewięćdziesiąt procent stało, natomiast na jednym polu ta sama odmiana leżała w dziewięćdziesięciu procentach, gdzie trud-, zbiór był bardzo utrudniony.
A generalnie będzie pan dalej uprawiał słonecznik?
E, tak, oczywiście, jakieś płodozmiany trzeba stosować, więc słonecznik jest do-, dobrą alternatywą.
Co roku mamy coraz większą gamę odmian. Dzisiaj na co zwracamy uwagę, to przede wszystkim jest wczesność i zdrowotność. Jeżeli chodzi o pierwszy parametr, czyli tą wczesność, tutaj ten rok jest bardzo nietypowy. Mamy bardzo wysoką sumę temperatur efektywnych, która pozwala nam na zbiór kukurydzy w tej chwili już w niektórych miejscach nawet w połowie sierpnia, a, a wrzesień to już mamy pełną parą lecimy. I tak samo słonecznik dzisiaj, mimo tego, że tutaj był siany dosyć późno, bo po długim weekendzie majowym mamy już w pełni dojrzały, on powinien już zejść z pola. A nowości, które wprowadzamy i szukamy cały czas jak najlepszych rozwiązań, mają podołać przede wszystkim słabym, słabym stanowiskom suszy, którą mamy coraz częściej, żeby jak najlepiej ten pyłek zapylił nam cały koszyczek. I zdrowotność. Tutaj to powtarzamy i zresztą też jesteśmy w odmianie bardzo nowej, w tym roku wdrażanej, która ma, w której widać tą zdrowotność bardzo mocną. Ten rok też pokazuje nam, że lokalizacje, które były ochronione bardzo mocno zabiegami grzybowymi, są zdecydowanie zdrowsze. Nie ma tyle wylegania, a ten problem tegoroczny jest. Jest sporo tego wylegania, te łodygi są bardziej podatne i mamy sporo też złamań roślin, co może świadczyć o niewłaściwym też do końca nawożeniu, braku braku niektórych mikroelementów, ale to będzie dalszy punkt analizy. Tak jak powiedziałam, ten rok jest bardzo specyficzny ze względu na pogodę, ze względu na okres, okresową, miesięczną suszę, przynajmniej na Opolszczyźnie, ale w, w, w reszcie kraju również to było odczuwalne. Widzimy na przykład, że mieszanki poplonowe do tej pory nie skiełkowały, nie zagaiły nam tej gleby tak jak powinno, a jednak mamy ekoschematy i z nich korzystamy. Słonecznik mamy na poziomie czterdziestu jeden tysięcy hektarów. Mam nadzieję, że tą cyfrę utrzymamy, ponieważ mamy już bardzo otwarty skup na, na, na nasiona słonecznika i jest ono o wiele łatwiejsze w tym momencie do zbycia, nawet z pola mokry. Cena też jest bardzo dobra. No i plonowanie, tak? Mamy już te wyniki pierwsze i ten plon powyżej trzech ton jest już takim standardem, więc lekcje odrobiliśmy przez te trzy lata, błędy, podstawowe błędy zostały wyeliminowane i dzisiaj możemy się tylko cieszyć tym, że mamy ten wynik powyżej trzech ton.
Niestety od ostatniego czasu, ostatnich dwóch lat zaczął spadać, bo było sześćdziesiąt cztery tysiące hektarów. No w tej chwili jest około czterdzieści jeden tysięcy hektarów ze względu na niestety cenę konsumpcji słonecznika, która mocno spadła po imporcie ukraińskim. Ale uważam mimo wszystko, że ten gatunek będzie się rozwijał w Polsce ze względu chociażby na to, że Polska trochę nam stepowieje, zmienia się klimat i poszukujemy roślin, które będą odporne na suszę.
W jakim kierunku właśnie wa- wasze badania idą? Y, Jak to wygląda? Dlaczego tutaj jesteście na Dniach Słonecznika?
Jesteśmy tutaj już od czterech lat, ale nasze badania, nasza hodowla idzie w kierunku jak najlepszych odmian z odpornością przede wszystkim na trzy podstawowe choroby, czyli zgniliznę twardzikową, mączniaka i szarą pleśń. Po drugie wyleganie, ale tu mamy bardzo fajne rezultaty, ponieważ nasze odmiany, pomimo tego, że są delikatnie wyższe, ale nie wylegają, nie mają wylegania korzeniowego ani łodygowego. Są bardzo stabilne w plonie, bardzo dobry tłuszcz, także ja jestem bardzo zadowolony i teraz preferujemy odmiany z odpornością na tribenuron metylu.